Witam wszystkich. Spotykamy się przy okazji losowania grup do turnieju Arthauss Cup na turniej w Lincoln.
Poczekamy, bo najpierw zawsze jest opóźnienie.
Mamy około... Dupa zbita, bo za głośno. Dobrze. Mamy około... Mamy 17 zespołów. Robimy w ten sposób, że będą trzy grupy. Dwie sześciozespołowe, jedna pięciozespołowa. Z grup sześciozespołowych wyjdą do dalszej fazy trzy drużyny. Do dalszej, z grupy pięciozespołowej wyjdą dwie drużyny. Robimy tak, że najpierw wylosujemy, tu mamy w koszyczku trzy grupy ABC. Wylosujemy, która z grup będzie grupą pięciozespołową, żeby potem nie było niedomówień. Zrobimy to w tej chwili. Pięciozespołowa grupa to grupa C. Odkładamy na bok. Teraz robimy tak, że mamy trzy piłeczki w miseczce. Losujemy, może przełożę, żeby nie było niedomówień, do szklanego. Dobrze. Losujemy, która z drużyn. Mamy tu trzy rozstawione, czyli Division 303 Manchester, Mongol Team Hull i gospodarzy Arthauss Lincoln Team. I losujemy pierwsza piłeczka grupa A, druga piłeczka grupa B, trzecia piłeczka grupa C. Do grupy A z rozstawionych drużyn trafia Mongol Team Hull. Do grupy B sześciozespołowej trafia zespół Arthauss Lincoln Team. I już wiemy, że w grupie C pięciozespołowej będzie grał Dywizjon 303 Manchester. Teraz losujemy drugi zespół do grupy A. Gryf Master Slow. Drugi zespół do grupy B. Huragan Burton. Drugi zespół do grupy C.
FC Polaczki Lincoln. Trzeci zespół do grupy A. Lions Wakefield. Trzeci zespół do grupy B. Szwagry FC. Trzeci zespół do grupy C. Pomieszam, żeby nie było potem pretensji. Wiszczące Wiatraki. Czwarty zespół grupy A. Sikorski Newark. Czwarty zespół grupy B. Młodzi Wilcy Team. Kolejny zespół do grupy C. Pink or Brown. Przedostatni zespół do grupy A. Arthouse Lincoln Team 2. Do grupy B Polonia Corby. Do grupy C Telford FC. I zostały jeszcze dwie piłeczki. Zespół ostatni do grupy A. Mamy tu Dream Team Hull. I ostatnia piłeczka do grupy B. Manchesterowcy. Także proszę tutaj operator zrobić zbliżenie. Zaraz wstawimy to na Facebooka. Myślę, że zawody będą dobre. Wszystkim chcę życzyć jadącym na turniej bezpiecznej drogi i niech wygra najlepszy. To wszystko dzisiaj. My spadamy na mecz ligowy. Dziękuję za uwagę.